Boże, jaka to byłaby lepsza rozmowa, gdyby to było AI.
Tak. <laughs> Ale w sensie ty czy ja?
Oboje.
<laughs> AI z AI, tak.
Słuchaj, to jest trochę jak masz te takie automatyczne szachy, nie? Które grasz z kimś, a teraz maszyna przeciwko maszynie. A, przyjemnie się ogląda.
Ale jest radio już AI-owe, generatywne.
Tak?
Tak, normalnie radio tworzone totalnie w czasie rzeczywistym przez AI.
Ale też gadaniem, nie że playlista, no bo playlisty to od zawsze są AI-owe.
Tak, gada, gada, gada. Nie no, i playlisty, i gada, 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 gada. Normalnie prowadzi audycję ze sobą. <laughs>
Takie dzwoni do ludzi, robi im żarty.
Tak.
To i tak będzie lepsze niż SK.
Ej, zadzwońmy do chat GPT-3. Zobaczymy, jaki jest głupi.
O, to było
Zadajmy mu pytanie takie, że się zapętli, kurwa, i error.
takie z 2022.
I lejmy z niego. Genialne.
Nie, ale ja na przykład wkurzyłam czat GPT raz bardzo i to było po prostu genialne, bo przygotowywałam materiał na studia właśnie i pomyślałam sobie, czy możesz mi wygenerować jakieś memy o brandingu?
No.
Znaczy wiadomo, że nie obrazki, ale chociaż dowcipy.
No tak, no.
I on mi puścił kilka takich beznadziejnych dead jokes, ale takich po prostu sucharów, ale taki level.
Zarys. Takich sucharów. Ale to super.
Dlaczego brandingowiec zerwał ze swoją dziewczyną?
To pastisz taki.
Bo miała zły personal branding. Tu, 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 tu. To było takie naprawdę trudne.
Ale to jest, wiesz co? Ja lubię taki pastisz, taki do granic, nie?
Nie, to było trudne.
Coś tak słabe, że aż śmieszne, nie?
I ja mu napisałam, że to nie jest wcale śmieszne i że się obraził.
Jak w filmie. I się obraził.
I on napisał tak, no wiesz, humor to jest bardzo subiektywna sprawa. To, że się tobie nie podoba, nie znaczy, że nikt nie będzie się z tego śmiał. I od razu napisał w tym samym zdaniu, w sensie w tym samym akapicie, czy mogę ci w czymś jeszcze pomóc?
Akapicie. Wyplujku.
I to było takie passive aggressive, że go przeprosiłam. Bo pomyślałam sobie, nigdy nie wiadomo, nie będę go denerwować.
No tak, może cię kiedyś zabić.
Myślałam, że no jakby, no dokładnie. Ale poczułam, że naprawdę jakby, bo to było takie, mogę ci w czymś jeszcze pomóc? Biatch. <laughs> I tak...
On często tam mówi do not hesitate. <laughs> Tak? No dobra. Nie mam pojęcia, o co chciałem cię zapytać ostatnio, ale to było dobre, no. To było dobre, naprawdę dobre pytanie, no ale przejdę dalej.
Było najlepsze pewnie.
Tak, było najlepsze.
No jakby, było tak, gdybym tylko pamiętała, co mówiłam ostatnio, i to jest moja wina po prostu, i bym ci przypomniała, to ale bym miała pytanie.
Ja później przesłucham ten materiał. Tak.
A tak umrę bez tego pytania.
No, petardę. Petarda by była.
To mogło mnie spozycjonować i po prostu mieć konwersję najlepszą, ale sama sobie jestem winna.
Mhm. Tak. Nie, zmieniłoby w twoim układzie nerwowym w mózgu tak te połączenia, że za 10 lat byłabyś miliarderką.
Wiem, mój układ jest bardzo nerwowy.
<laughs> Więc może lepiej go nie...
Fuck, my jesteśmy już na wizji.
Może... <laughs>
W sensie my już to nagrywamy.
Nie dobrze, teraz spróbujmy jeszcze raz tak.
Dobra.
<clears throat>
To, co usłyszałeś przed chwilą, to wycinek jednego z zakulisowych nagrań. Czasem się zdarza, że jest ich kilka, czasem mnóstwo, czasem nie ma ich w ogóle, bo przeważnie rozmawiam z ultra zajętymi ludźmi. Zauważyłem, że YouTube zaczyna zamykać się na komunikację bezpośrednią z widzami, więc stworzyłem listę mailingową do tego celu. Tylko tam będę publikował niektóre treści. Te, które uznam za najbardziej wartościowe lub intymne, bo uważam, że tam będą tylko ludzie, którzy najbardziej mi ufają. Zadbam, żebyś nie przestał. W mailach możesz spodziewać się m.in. zakulisowych nagrań z gośćmi. Co ważne, nigdzie indziej nie publikowanych. Wartościowej wiedzy o YouTube dla biznesu i sprzedaży, bo tym trochę się jaram, i oczywiście wszystkich informacji przydatnych w rozwoju biznesu, zarządzaniu, ogólnym rozwoju, wzroście, diecie, ćwiczeniach, rutynach i tym podobnych. Będą tam tylko wartościowe materiały wysyłane rzadko. Pewnie raz na miesiąc będzie dobrze, ale to też dopiero za kilka miesięcy. Obiecuję Ci, że nie będę używał automatyk z dużą częstotliwością. Wszyscy znamy miejsca, gdzie codziennie dostajesz maile z naciskiem na zakup setnego kursu. Mnie to też wkurza i wiem, że nie zadziała w moim przypadku. Wierzę, że jak masz coś wartościowego, to nie musisz do tego natarczywie namawiać. W skrócie, jeśli znajdę coś wartego Twojej uwagi, podzielę się tym z Tobą. Jeśli nie, to nie pojawię się w Twojej skrzynce. To pewna osobista obietnica. Dzięki za zaufanie i za Twój czas, bo to najcenniejsze, co mogłem od Ciebie dostać. Jestem Twoim fanem i mam nadzieję, że dzięki temu kanałowi coś kiedyś będzie dla Ciebie prostsze, tak jak zaczyna być dla mnie. Wracam gadać.